To już ostatni dzwonek na złożenie wniosku o przyznanie nagród starosty puławskiego w dziedzinie sportu. Wraz z końcem marca upływa termin, w którym należy dokonywać zgłoszeń. Wyróżnienia są przyznawane zawodnikom za bardzo dobre rezultaty osiągane na Igrzyskach Olimpijskich, a także Mistrzostwach Świata, Europy bądź Polski, zarówno w konkurencjach olimpijskich, jak i nieolimpijskich. Laureatami nagród wręczanych przez starostę puławskiego mogą zostać również trenerzy, których podopieczni osiągają bardzo dobre wyniki, jak też osoby zaangażowane w pracę na rzecz rozwoju sportu i kultury fizycznej, na przykład poprzez organizację imprez sportowych. Kandydatury mogą być zgłaszane przez kluby sportowe działające na terenie powiatu, dyrektorów szkół, do których uczęszczają wyróżniający się zawodnicy, czy inne instytucje związane z kulturą fizyczną. Zgłoszeń należy dokonywać w Kancelarii Starostwa Powiatowego w Puławach. Do składanych wniosków trzeba dołączyć między innymi kopie dyplomów potwierdzających osiągnięcia sportowe. W zeszłym roku wręczono sześćdziesiąt takich nagród i pięć wyróżnień dla sportowców i działaczy z terenu naszego powiatu.
Sponsorem programu jest agencja reklamy Multimedia. Grota Roweckiego cztery w Puławach.